Dzień dobry Państwu, z tej strony Wojciech Jakubik, ze mną jest Marcin Karwowski, reprezentujemy redakcję biznes alert kropka p l i dzisiaj przedstawiamy Państwu nowy format w naszej redakcji, czyli akumulator. Będziemy rozmawiać o tym, co nas kręci, w jaki sposób ładujemy baterię po pracy w redakcji. I dzisiejszy odcinek zostanie poświęcony jakże ciekawemu tematowi gier fabularnych różnego rodzaju. Zapraszamy. Marcin, jesteś psychofanem R P G. A zatem mamy ten skrót R P G. Co on właściwie oznacza?
Pod tym tajemniczym skrótem kryje się Role Play Game, czyli na polski gry wyobraźni. Gry w odgrywanie ról, ale przyjęło się rozszyfrowywać ten skrót jako gry fabularne.
No właśnie, gry fabularne, czyli tak na chłopski rozum chodzi o to, że zbieramy się w jakiejś mniejszej grupie znajomych i co właściwie robimy?
Tak, sam, sam termin gier fabularnych może być trochę mylący. Każda gra w końcu ma fabułę. Tutaj, tak jak wspomniałeś, spotykamy się w mojej grupie znajomych, co zresztą i w redakcji po pracy nam się zdarzało. I całość gry pole-, polega tylko na narracji. Wyobrażamy sobie, co się dzieje. Zamiast komputera, który nam emuluje obraz, który nas ogranicza, sami wizualiz-, wizualizujemy sobie fabułę, przebieg wydarzeń, jak i naszych bohaterów.
No dobrze, ale to nie jest tak, że siedzimy sobie demokratycznie w kółeczku i każdy mu-, mówi o tym, co mu się wydaje. Jest podział ról. Jakie role można tutaj wyróżnić?
Jeżeli chodzi też o takie demokratyczne snucie opowieści, to to również istnieje, ale taka klasyczna sesja to jest prowadzona przez osobę nazywaną mistrzem gry, narratorem, bajarzem. I to ona odpowiada...
Czyli to jest ten człowiek, który opowiada tę historię.
Tak, taki człowiek-komputer.
No właśnie, odpala grę.
Odpala nam grę. Poprzez narrację opisuje świat przedstawiony. Na przykład, gdy nasi bohaterowie wchodzą do baru, opisuje, jak ten bar wygląda, kto w nim zasiada. Odpowiada też za główną oś fabularną, czy opowieść będzie niczym film w klimatach noir, o detektywach, femme fatale, jak i tajemnicach i kryminałach, czy bardziej będzie awanturniczą historią rodem z Tolkiena albo z Wiedźmina.
No właśnie, i mistrz gry opowiada tę historię, natomiast musi się pewnie utrzymać w jakichś ramach. I tutaj spoglądam w stronę naszych gadżetów, które tutaj się pojawiły. Czy mistrz gry wymyśla sobie zasady z głowy po prostu?
Są i takie opcje, aczkolwiek zwłaszcza dla początkujących mistrzów gry warto sięgnąć po coś gotowego. W takiej książce, mniejszej lub większej,
Co tu jest? No, w takiej książeczce, co to jest? To jest podręcznik jakiś, tak? Na przykład taki.
Tak jest. I to jest to, z czym warto zacząć. Jak tutaj widzisz, Wojtku, mamy akurat grę Fallout, czyli grę fabularną opartą na grach komputerowych.
No, pełno tabelek jest.
Pełno tabelek, pełno obrazków, yy, pełno tekstu, roboty, karabiny, kawałek dalej albo wcześniej.
Roboty. Tak jest.
Niemniej, tutaj mamy zasady, czyli opis samego świata, jak wygląda świat Fallouta, jak wygląda świat postapokalipsy. Mamy też mechanikę, o której zaraz trochę szerzej powiemy. Ale jeżeli ktoś chce sięgnąć po coś bardziej realnego, jednak ciągle z opcją horroru, no to mamy chociażby kawałek niżej podręcznik do Zewu Cthulhu, opartego na, na powieściach Lovecrafta, gdzie mamy wątek nadnaturalny w postaci horroru, ale jest on umiejscowiony w prawdziwym świecie.
Troszeczkę. Lovecraft jest niżej. To jest Savage Worlds.
Tak, i to jest dla tych, którzy lubią grube piguły i sami snuć opowieść, gdyż tu mamy tylko mechanikę i jak i sugestia, jak stworzyć własny świat. Jednakże sama kreacja, na przykład jakbyśmy chcieli stworzyć własne Śródziemie, własne postapokaliptyczne stany, to już jest w rękach i w głowie mistrza gry.
Czyli to już dla bardziej zaawansowanych pewnie, nie?
Albo z kolei dla tych, którzy chcą mniej czytać, a bardziej polegać na swobodnej narracji.
Zew Cthulhu. To słyszeliśmy coś o tym na pewno, bo w redakcji graliśmy. Czy nie graliśmy w Zew Cthulhu? Częściowo graliśmy.
Częściowo graliśmy.
To są, to są ostro psychodeliczne klimaty, jak ktoś lubi.
Tak, zachęcamy właśnie, jeżeli ktoś preferuje bardziej odgrywanie postaci, sam system opowiada nie o radosnych bohaterach, a o badaczach, o osobach z realnego świata, które natykają na ten obcy element, element z, <clears throat> z rodem z mitologii Lovecrafta. No i na skutek zmierzenia się z nim stopniowo tracą własną poczytalność. Więc jeżeli lubimy srogie klimaty, trudne klimaty, jesteśmy też dojrzałymi graczami, którzy potrafią oddzielić fikcję od rzeczywistości, w pełni rekomenduję.
W jaki sposób zarekomendowałbyś R P G komuś, kto jeszcze w ogóle nie próbował? Co mu daje taka gra?
To jest ciekawy temat, ile można w ogóle wyciągnąć z er pe gów, ale co daje dla takiego laika? Tak naprawdę gra fabularna jest tylko nośnikiem. Tak samo jak nośnikiem są gry komputerowe, filmy, seriale, komiksy, książki. Tutaj nawet mamy rzeczone książki. I możemy się przenieść do czy akcji rodem właśnie z norweskich kryminałów, jak moja koleżanka, która chciała zacząć w R P, grać w R P G, ale nie lubiła fantastyki, więc opowiedzieliśmy historię o policjantach w małej norweskiej miejscowości. Yy, czy jeżeli ktoś lubi bardziej swawolne, swobodne i fikcyjne klimaty, możemy przenieść się do świata fantasy, w świata Tolkiena. Jednakże to, co zapytałeś, dlaczego R P G, a nie filmy czy gry? Tutaj mamy większą imersję i większą swobodę. Opowiedzieliśmy już, kim jest mistrz gry. Jednakże reszta grających wciela się w graczy. Mają swój awatar w tym fikcyjnym świecie, takiego Aragorna, takiego y, detektywa rodem z filmów noir, czy cyberpunka rodem z najnowszej produkcji C D Projektu.
Kreujemy go i w ramach świata nakreślonego mamy wolność, nie jesteśmy ograniczeni scenariuszem filmowym, bo gracze nie dostają scenariusza, według którego grają, ani tym, co przygotowali dla nas twórcy.
Tylko wszystko się rozwija, mistrz gry decyduje o tym, co się zdarzy dalej. I rzuca też kostką.
Raczej wyciąga konsekwencjami, ale właśnie kości.
No właśnie, to są te kości, jedna mi przed chwilą spadła, mamy przeróżne, nie tylko K sześć, czyli sześciościenne. Mamy tu chyba dwudziestościenną, prawda? To jest...
Dyszka, tudzież setka.
A no właśnie, tutaj jest setka, tutaj jest no, K sześć, to każdy ją pewnie kojarzy. Co my tu mamy jeszcze? K...
Tą kość, której nie lubimy, gdy spada na podłogę, gdyż ma kształt piramidki.
O właśnie, i potem można nią, nią nadepnąć.
Niczym na klocek Lego. Ale po co są te kości? W każdej grze, w każdej opowieści mamy element losowości. I żeby właśnie mistrz gry nie był takim tyranem opowieści, mamy, e, mamy element rzutu. Przykładowo nasz bohater, nasz detektyw strzela do podejrzanego e, i sam mistrz gry nie decyduje, nie trafiłeś, albo gracz, o to pięknie trafiłem. Mamy rzut kością procentowy, który określa trafiony, nietrafiony, jak bardzo.
I się odnosimy do zasad, które gdzieś tu są spisane, prawda?
Dokładnie.
Czyli też nie ma takich zarzutów, że mistrz gry tutaj ściemnia i kogoś źle traktuje.
A przynajmniej nie powinno być. Dodatkowo sam element też tej losowości sprawia, że każda przygoda jest tak naprawdę unikalna. Jeżeli oglądamy trzy razy ten film, możemy dostrzec nowy szczegół, aczkolwiek ciągle to będzie ten sam film. Jeżeli zagramy tą samą przygodę z trzema różnymi grupami osób, każda opowieść będzie indywidualna i unikalna.
To popatrzmy bardziej użytkowo, bo R P G wraca do łask nie bez przyczyny. Pojawia się jako narzędzie w korporacjach, w różnych miejscach, z których pochodzą też często nasi widzowie, więc może powiedzmy dwa słowa o tym aspekcie gier fabularnych.
Przede wszystkim jest to fajna opcja na integrację, tak jak my tutaj z Wojtkiem e, robimy, spotykamy się czasem po pracy, gramy, możemy się poznać od innej strony. Wymusza to też interakcję, jeżeli z kimś na co dzień siedzimy tylko przy biurku, teraz musimy się odezwać, razem snujemy tą opowieść. Ale oprócz takiego dania frajdy, zintegrowania zespołu, to R P G, nie wiem czy wiesz, jest na przykład też używane w procesie nauczania.
Mhm, w jaki sposób?
To, z czym się głównie spotkałem, to nauczanie języka, gdyż sama gra, jak ustaliliśmy, polega na mowie, więc jest fajną osobą, żeby fajnym sposobem, żeby przełamać barierę językową, żeby się odważyć mówić, czy poznać jakieś ciekawe słownictwo, grając w sesję po angielsku czy po niemiecku, rodem z Tolkiena, nauczymy się, jak nazywa się poszczególny ekwipunek używany tam, mhm. Czy rząd koński, czy, czy zbroja. Dodatkowo właśnie też jest to fajna opcja na przełamanie tej bariery. Level wyżej, że tak powiem, jest element R P G wykorzystywany w psychoterapii, aczkolwiek no tutaj jest to wykorzystywane przez zarówno fanów, ale jednocześnie osoby, z, które mają odpowiednie wykształcenie. Psychoterapia, tutaj walka z traumą nie jest czymś, za co powinniśmy się brać my jako laicy.
Ale jest kanał na YouTubie, Fantastyczna Kozetka, gdzie właśnie osoba prowadząca i jest zajawiona na R P G i ma odpowiednie wykształcenie, w którym opowiada o obu tematach i tym, jak łączyć. Na przykład jest bardzo fajny webinar, jak fantastyka może nam pomóc z kryzysem. Polecam, fachowcy o tym opowiadają. Albo też jest bardzo ciekawa seria a propos terapii schematów, czym to jest i też są pewne nawiązania, jak przez hobby możemy z tym walczyć. Dlatego R P G może być fajnym hobby, fajną okazją do chilloutu, poznania kolegi z pracy.
Ale też nauki współpracy, prawda? Bo nie tylko ze sobą rozmawiamy, ale też rozwiązujemy wspólnie problem.
Tak, i to też myślę jest właśnie sednem R P G, że tak naprawdę zawsze w każdej opowieści, jak spojrzymy, jest konflikt. Książka, film, nawet w Harlekinie mamy konflikt wewnętrzny.
Nie wiem, nie czytałem, ale wierzę, że tak jest.
Tak, tak jest. Mamy konflikt, kocha go czy go. Tak samo w sesji też musi być jakiś konflikt. Dostajemy do niego fikcyjne narzędzia, ale to my sami musimy złożyć, jak ten problem rozwiązać tymi narzędziami. Uczy to kreatywności. Ostatnio rozmawiałem ze swoją graczką, osobą no, ode mnie młodszą i właśnie przyznała mi się, że dzięki R P G nabrała pewności siebie, nauczyła się występować przed innymi i nie bać odzywać. Jak sama stwierdziła, R P G było dla niej okazją do pisania scenariusza, odgrywania go i możliwości wykazania się przed gronem.
A zatem R P G może nas zaskoczyć na milion sposobów. My już się o tym przekonaliśmy, w ogóle zachęcamy, jakby ktoś chciał z nami zagrać, to można do nas napisać, ale R P G to jest zaczyn całkiem nowej dziedziny rozrywki. Mamy na przykład grę R P G na komputer, jak wspomniałeś, Fallout, który wyszedł w kilku częściach na przestrzeni ostatnich chyba dwudziestu lat, czy nawet trzydziestu.
Już do trzydziestki dobija. Starzy jesteśmy, Wojtek, starzy.
No właśnie, rany boskie, o nie, no idzie starość, ale pamiętamy te wszystkie Fallouty i teraz wychodzi na przykład taka gra jak Baldur's Gate trzy.
Która też dwie pierwsze części wyszły na początku roku dwutysięcznego.
Dokładnie tak, no i y, nie polecam jej zaczynać, jeśli ktoś nie ma dużo wolnego czasu, bo po prostu popłynie i to jest przykład R P G tak samo.
Tak, R P G jak najbardziej zostały przeniesione na komputer we wspomnianych przez siebie tytułach, czy bardziej nam znanych, bardziej znanych dla mainstreamu. Wiedźmin, o którym słyszał każdy, bo byliśmy atakowani plakatami, notabene też świetna gra. Cyberpunk, który powstał na bazie takiej książeczki, bo najpierw była gra fabularna, później gra komputerowa. Te dwa światy się przenikają i na przykład w Baldur's Gate mamy dosłownie emulację rzutu kością. Nawet widzimy, gdy testujemy rzut kością. Ale to też jest typ gry komputerowej, który wymaga od nas kreatywności, pokazuje, że dany problem można rozwiązać na parę sposobów.
No właśnie, bo ta wielowątkowość, wiele scenariuszy, wiele opcji to jest y, najmocniejsza strona chyba R P G.
I narracja, jak poznajemy świat, sam jak powiedziałeś, przekonałeś się, że istnieje świat jeszcze bardziej rozbudowany od świata chociażby Śródziemia.
budowany od przeszło trzydziestu lat.
Sroga psychodela, proszę Państwa. Polecam każdemu Baldur's Gate trzy. Ja teraz trwonię na niego swój czas, którego nie mam, no ale trudno. Nauk to nauk. E...
Bez snu człowiek może się ponoć obyć.
Ale bez Baldur's Gate trzy chyba już nie, jak zacznie, więc ostrożnie. Ale właśnie, właśnie, bo moglibyśmy jeszcze powiedzieć o grach paragrafowych, o sesjach, które są nagrywane na YouTubie i można je oglądać jako hobby, ale zanim do tego jeszcze przejdziemy, to jeszcze zagrożenia związane z R P G. Jak utrzymać higienę R P G-u, żeby, no właśnie, nie przesadzić i żeby też nie pojawiły się jakieś kwasy.
No jest to ważny temat, szczególnie jak sięgamy po taką mroczniejszą opowieść, gdzie staramy się wniknąć w umysł tego bohatera, który czy popada w szaleństwo, czy na sesji pojawiają się kontrowersyjne e, tematy, jak tortury, przemoc, w tym przemoc seksualna. E, trzeba pamiętać, że to powinno zostać w sferze fikcji. Trzeba, jeżeli chcemy wprowadzić taki trudniejszy element, o tym porozmawiać z graczami, czy na to się zgadzają i przede wszystkim uszanować, jeżeli ktoś chce przerwać sesję. Bardzo popularnym takim hamulcem, metodą bezpieczeństwa jest tak zwana karta X, czyli gramy trzymając przed sobą kartkę, na przykład z wymalowanym X-em. Jeżeli czujemy się niekomfortowo w jakiejś sesji, scenie, pokazujemy kartkę, scena jest przerywana. Dlaczego? To, co dla nas może być tylko elementem gry, żartu, przez plastyczną narrację, plastyczną opowieść, może w czyimś umyśle wywołać nawiązanie do jakiejś traumy. Może nie tak hardkorowy przykład, ale mam kolegę, z którym gram o, już od dawna. Dojrzały, odpowiedzialny człowiek. I właśnie gdy oglądał sesję, była scena dość właśnie żywiołowo odegrana, gdzie główny bohater traci rodzinę, traci ją w tragiczny sposób. On jako ojciec, jako mąż, no tak poczuł się niekomfortowo. Mm. I stwierdził, jak w rozmowie ze mną, że to właśnie jest ta jego granica. Nie chciałby tego doświadczać w strefie fikcji, w strefie tutaj fantazji, rozrywki. Dlatego też, jeżeli chcemy sięgnąć po trudniejszy temat, wcześniej rozmawiamy, no i nie bawimy się w domorosłych psychologów. Dla nas, laików, to powinno być źródło rozrywki.
Mhm, no właśnie, to jest rozrywka. W ogóle jest szansa, żeby ją sobie zobaczyć, zanim ktoś spróbuje. Mamy szereg kanałów na YouTubie, gdzie można zobaczyć taką sesję i to na najwyższym poziomie.
Na najwyższym, na najniższym, na różnym. Przez to też możemy poznać, że tak naprawdę R P G są grą dla każdego. Ale tak, możemy obejrzeć coś z pogranicza sesji i widowiska. Na przykład możemy reklamować kanały? Możemy. Polecajmy co dobre.
Pewnie, że tak.
Na naszym polskim YouTube jest genialny kanał Mój Loch, gdzie aktorzy...
Zachęcająca nazwa.
Tak, bo w końcu Dungeons and Dragons, najbardziej znany system.
Lochy i smoki.
Dokładnie. Sami grający tam jest, są nie tylko zajawieni na R P G, grają to lat, co widać, ale są aktorami, improwiza- aktorami teatru improwizacyjnego.
Dzięki czemu dostarczają sobie rozrywki przez R P G, a nam no, widowiska na naprawdę wysokim poziomie. Grają ładnie głosem, mową ciała. Takim chyba najbardziej znanym na świecie kanałem jest Critical Roles, którzy na podstawie sesji, których powstawały komiksy, a jakiś czas temu wyszły dwa sezony serialu animowanego Vox Machina, do obejrzenia w sieci na pewnych platformach streamingowych
Których już nie będziemy reklamować, one sobie świetnie radzą bez naszej pomocy.
bez naszej pomocy. I tylko to też jest raczej widowisko dla dojrzalszego widza. Może niekoniecznie to osiemnaście plus, ale nie polecam puszczać tego dzieciom. Niemniej na bazie sesji tutaj powstało całe widowisko, sam serial animowany. Mają też bardzo fajną sesję Undeadwood, która już jest reklamowana jako miniserial, gdzie grający są w pełni przebrani, a jako że nawiązują do serialu Deadwood i miasteczka Deadwood, sama stylistyka miejsca, w którym grają, jest utrzymana w stylistyce westernowej.
To już jest trochę jak teatr telewizji, prawda?
To jest, myślę, nawet trochę wyżej niż teatr telewizji w przypadku Undeadwood.
Niech nikt w T V P się za to nie obrazi, ale być może tak właśnie jest. Wierzymy na słowo Marcinowi. Szanowni Państwo, R P G to nasze hobby, które pozwala nam ładować akumulatory. Jeżeli ktoś chciałby spróbować, co powinien zrobić?
Powinien się odważyć, znaleźć znajomych, a jeżeli nie ma znajomych, można bez problemu znaleźć taką...
Poszukać w sieci. Dokładnie. <laughs> Tylko ostrożnie.
Tak, szczególnie jeżeli szukający jest nieletni. Nie wierzmy, że wszyscy są w zbliżonym wieku. Bardziej jednak poważnie. Czy na Facebooku, jeżeli wpisaj, wpiszemy R P G miasto, czy R P G online, znajdziemy ludzi, którzy też szukają do wspólnej rozrywki. To, co tutaj mamy, te podręczniki trochę kosztują, ale żeby zacząć, na przykład zagrać w Zew Cthulhu, można ściągnąć darmowy starter. Podstawowe kości, jak się poszuka, to jest koszt rzędu kilkunastu max złotych, a kartę wydrukujemy lub sobie przepiszemy ołówkiem.
I to jest, tutaj potwierdzę, bo sam zaczynałem swoją przygodę z R P G-ami w mrocznych latach dziewięćdziesiątych, kiedy w Polsce nie było niczego, a jednak daliśmy radę sobie pograć i są to jedno z faj-, jedne z fajniejszych wspomnień z mojego dzieciństwa, a teraz, gdy już jesteśmy w tak zaawansowanym wieku, też nam się to R P G bardzo podoba.
No i tak. I teraz możemy wydawać na to grubą kapuchę.
Tak jest, dokładnie, każdego dnia. E, przy okazji też sobie gramy czasami w gry, o których może powiemy w innym akumulatorze trochę więcej, na przykład o Baldur's Gate, który jest po prostu szaleństwem, ale o tym może w następnym odcinku.
Czy grach bit-, bitewniakowych, figurkach.
O rany boskie. Będzie o czym nagrywać. To był pierwszy akumulator w biznes alert kropka p l. Zapraszamy do komentarzy, do dyskusji. To jest eksperymentalny, nowy format, który możemy tworzyć ra-, razem z Państwem, więc wszelka informacja zwrotna będzie bardzo cenna wszystkich miłośników R P G i nie tylko. Pozdrawiamy. Marcin Karwowski i Wojciech Jakubik. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia niebawem.